Pamiętajcie, po takim czymś nie możecie szybko wstać do góry. Ja wstałem w miarę powoli i tak mi się w głowie zakręciło. No i teraz około dwudziestu do trzydziestu minut bluza, ręcznik i folia taką, jakiej używają. siedemdziesiąt siedem równo. No i siema, siema. Jadę właśnie do hotelu ee, na galę. Znaczy na galę, no. Mamy być dzień wcześniej. Jutro rano mamy ważenie. Takie nieoficjalne. Później jest oficjalne ważenie i media trening. Super, ale to już jest blisko. Emocje się zaczynają. Chociaż jeszcze i tak w miarę spokojnie podchodzę. Emocje to na pewno e, będą dopiero w sobotę tak naprawdę, no. Ja to jakoś, wiecie, ja spokojnie do tego podchodzę. Jakieś tam doświadczenie już mam. E, biłem się też w różnych miejscach, także raczej uważam, że trzeba spokojnie do tego bardziej podchodzić niż e, się stresować już nie wiadomo ile wcześniej i denerwować, bo to po prostu się traci niepotrzebnie siły. E, w dzisiejszym vlogu trochę popowiadam, e, zobaczycie co i jak, e, jak wygląda zrzucanie wagi. Dużo nie mam, ale coś tam jest, także wam pokażę, jak to będzie przebiegało. E, codziennie teraz będę starał wam się pokazać, żebyście widzieli. E, ten filmik będzie wstawiony w piątek, <laughs> mam nadzieję, że znowu się nie mylę. W piątek, później e, w piątek po południu zobaczycie, jak wyglądało e, ważenie i tak dalej, media trening e, i w sobotę postaram się wam wrzucić moją walkę. Może się uda tak, że ktoś ją nakręci gdzieś. E, no i postaram się ją wrzucić. Będzie na pewno super. No. <laughs> Już niedaleko i niedaleko do mojego wyjazdu. To jest też świetne. Cały okres przygotowawczy przepłynął naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrze. Zero kontuzji, e, dobre treningi, dobre odżywianie się, zrzucanie wagi po trochę, e, suplementacja od S F D. Dziękuję bardzo od razu. E, no i super, no. Wie, bez wielu sponsorów na pewno nie byłoby mnie stać na takie przygotowania, jak miałem teraz, także dziękuję bardzo. E, coś jeszcze miałem powiedzieć. E, dobra, już wiem. Ostatnie trzy tygodnie przygotowywałem się u Tomka Makowskiego. Dziękuję bardzo, naprawdę zrobił niesamowitą robotę. E, jestem bardzo wdzięczny. E, mam, mam filmik z treningu, w sumie z ostatniego, jak, jak przebiegał.
E, jaka jest forma i tak dalej, ale wiecie, wstawię go dopiero po walce już. E, zobaczycie go prawdopodobnie w niedzielę. Nie chciałem wstawiać go wcześniej, ponieważ wiecie, nie chcę zdradzać za bardzo tego, co się dzieje, co tam, e, co tam robiliśmy i tak dalej. Tym bardziej, że mój przeciwnik zna Tomka. E, także wiecie, no wolałem po prostu to ukryć. W ogóle uważam, że lepiej trenować w ciszy i później pokazać, na co cię stać, niż wszędzie to pokazywać. Wiadomo, że czasem też trzeba, no niektórzy tego wymagają, sponsorzy wymagają i tak dalej, ale ja ostatnie trzy tygodnie przepracowałem w ciszy, nikt nic nie wiedział i bardzo się z tego cieszę. No i co? Później już wyjeżdżam, ale super. Naprawdę już normalnie jedną nogą tam jestem, na innym kontynencie. Ale najważniejsze, najpierw zrobić swoją robotę, później kolejna. Kolejna. Ta druga robota to jest dla mnie taka niesamowita przyjemność, że naprawdę cieszę się, że mogę robić to, co robię, mogę podróżować, e, mogę na tym zarabiać, żeby było właśnie mnie stać na te podróże. Dziękuję wam wszystkim, którzy oglądacie. Pierwszy odcinek prawdopodobnie z podróży będzie, nie wiem, na pewno będę miał lekkie opóźnienie, bo wiecie, tam będzie trasa i tak dalej, zakwaterowanie, nie wiem, albo w czwartek, albo w piątek, nie wiem kiedy będzie, ale śledźcie od początku, na pewno będzie warto. Aż się normalnie sam się uśmiecham, jak sobie o tym pomyślę. Ale ta podróż też będzie na pewno wyjątkowa. Także gwarantuję wam. No i dotarłem do swojego pokoju. Pokój bardzo ładny. Trzeba przyznać, na telewizorze. Welcome, mister Pajak. <laughs> Fajnie, dobra, pokażę wam później. Teraz dokładnie to muszę czekać, e, ponieważ o dwudziestej mamy odprawę, a później wam pokażę, jak można praktycznie chyba trzy kilo będę miał zrzucić w ciągu godziny. E, no, wszystko wam później pokażę. Idę jeszcze właśnie, mamy teraz jakieś spotkanie. Przełożone było godzinę, nie każdy zdążył dojechać. Gdzie miało być o ósmej. Mniejsza z tym. Właśnie jest teraz, później zaczynam robić wagę.
Dzisiaj mieliście z K jeden przeczytać regulamin. Czytałeś regulamin?
Dobra, wszystko już ustalone. Także teraz jest w sumie dwudziesta druga, trochę późno, ale nie mam wyjścia, ponieważ o dziewiątej rano muszę być na tej e, właściwej wadze, nie tej dla mediów oczywiście, tylko tej właściwej, o dziewiątej. Także teraz rzucam te kilogramy, zaraz wam pokażę dokładnie stany na wadze, ile jest i ile w ciągu godziny mogę zrzucić. Oczywiście Inni mają dużo gorzej, mają dużo więcej do zrzucania, ale taki okres e, zrzucania trwa naprawdę, zaczyna się już tydzień wcześniej, pije się dużo wody, w pierwszy dzień na przykład dziesięć litrów, następny osiem litrów, później sześć, później cztery, później dwa i na przykład ostatnie dwa dni się prawie nie pije w ogóle, a i tak dużo sikacie i tak dalej, i tak dalej, czyli te kilogramy spadają. Dodatkowo robi się saunę, robi się e, jakiś rozruch, e, można wannę robić, akurat będę robił wannę. Tak to wygląda. Ogólnie do zrzucenia miałem razem siedem i pół kilograma, odkąd zacząłem trenować. E, pięć kilo praktycznie spadło dzięki moim treningom e, i diecie oczywiście. No i teraz zostały dwa i pół. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Ale teraz jeszcze na początku robię sobie lekki rozruch. Trener kazał mi jeszcze coś poćwiczyć, znaczy poćwiczyć, oczywiście mega lekko, ale żeby parę tych ciosów porobić. No i później startujemy. Dobra, woda się już leje, tu jeszcze muszę trochę dogotować, bo niestety nie jest tak gorąca, jakbym chciał. Ta woda musi być naprawdę gorąca. Forma. <laughs> Jest dobrze, jeszcze nie było tak dawno, a muszę zrzucić jeszcze dwa i pół kilograma, także zobaczycie, jaka będzie różnica. Dobra, wchodzę na wagę, pokażę Wam, od czego zaczynam. siedemdziesiąt dziewięć przecinek sześć. Oczywiście musicie pamiętać o tym, że takie zrzucanie kilogramów wcale nie jest zdrowe. Jest to tylko robione specjalnie e, pod ważenie, żeby waga pokazała odpowiednią wagę. <laughs> Później uzupełnia się wszystko. E, ja będę uzupełniał kroplówkami oczywiście ze wszystkimi witaminami. E, glukoza tam będzie, witamina C, magnez. No, no po prostu jutro Wam to pokażę. E, przyjeżdża tu specjalny e, człowiek, który się tym zajmuje. E, wszystko jest elegancko robione. E, dodatkowo oczywiście trzeba dobrze zjeść i tak dalej. Także wiecie, jak to wygląda. No i, no i trzeba się nawadniać później cały czas. Dlatego mamy tą wagę rano robioną. Tak jest w wielu organizacjach, nawet w większości, e, w tych profesjonalnych, także nie dziwcie się, że tutaj jest. Ta, którą mamy rano, wygląda tak, że po prostu musimy stanąć w danym dniu, waga ma być zrobiona, później i tak wiadomo, każdy waży inaczej. To jest normalna sprawa. Ta waga, która jest zrobiona po południu, to jest już taka dla mediów, dla internetu i tak dalej, ale liczy się ta waga, którą mamy rano. Wiadomo, zawodnicy muszą nabrać siły, muszą się nawodnić i tak dalej.
Jeszcze jedna sprawa, jeśli ktoś na przykład nie zrobi wagi, ma trzy szanse, żeby do niej podejść. Rano, po południu i przed oficjalnym tym yy, ważeniem takim, wiecie, dla mediów. Jeśli tego nie zrobi, ma odejmowane ileś tam procent ze swojej gaży. Yy, wiem, że w wielu przypadkach jest to na przykład trzydzieści procent. Ile jest w fejmie dokładnie nie wiem, bo mnie to nie będzie dotyczyło. Ja wagę będę miał na pewno dobrą, podchodzę do tego profesjonalnie. E, ale niektórzy po prostu mają tak, że za dużo próbują zrzucić na ostatni czas i organizm po prostu nie daje rady. No i później tak się dzieje, jak się dzieje. Dobra, wbijam do wanny. dwudziesta druga dwadzieścia dwa. Wchodzę najpierw, myślę, że nie wiem, około piętnastu minut. O, ale gorąco. Około piętnastu minut powinno wystarczyć. E, wchodzę w spodenkach, bo wiecie, muszę kręcić. <laughs> Normalnie bym był bez. O, ale gorąco. A, ta woda naprawdę musi być mega gorąca, e, bo wasz macie zagotować po prostu tak jakby... Dobra, mega rozgrzać organizm, o, tak powiem. No, później wchodzę pod coś następnego, zobaczycie już. Pierwsze zanurzenie jest masakra, ale później to już się leży. trzynaście minut w wannie. Akurat oglądałem Pola, Piotrka Pola Przywarskiego, który mi kibicuje. Dziękuję bardzo, mordo. Śledźcie jego przygody. Też jest w Ameryce teraz Środkowej, później Południowa. Będą podobne kraje co moje, inny styl, inne przygody, także też warto. Pamiętajcie, po takim czymś nie możecie szybko wstać do góry. Ja wstałem w miarę powoli i tak mi się w głowie zakręciło. Musiałem kucnąć, złapać powietrze, powoli wstawać, żeby w głowie się nie kręciło. Wycieram się ile mogę. E, staję pierwszy raz na wadze, później pokój i tam będzie trzydzieści minut. Wchodzę na wagę, trzynaście minut, pokazuję ile? osiemset, dziewięćset gram mniej, prawie kilogram. I to po trzynastu minutach. Jeszcze półtora. No i teraz około dwudziestu do trzydziestu minut bluza, ręcznik i folia taką, jakiej używają w karetkach, jak trzeba kogoś gdzieś ogrzać, jakąś osobę po wypadku lub kogoś, kto po prostu gdzieś marznął w zimie i tak dalej. Ten koc niesamowicie trzyma ciepło, także myślę, że będzie szybko. Niektórzy używają po prostu, całe się w, w pościel owijają, tak żeby też było na maksa ciepło. Mi to wystarczy spokojnie, także za dwadzieścia, może trzydzieści minut pokażę efekty. Godzina czasu siedemdziesiąt siedem przecinek dwa. Waga gotowa. No i widzicie, jak można w godzinę zgubić dwa i pół kilograma. Ale to wiecie, teraz i tak jeszcze się coś napiję, ponieważ i tak przez noc na pewno jeszcze coś zgubię. No ale waga na rano gotowa.
No i teraz można spokojnie sobie zjeść. Jajecznica, boczek, łosoś, chlebek, kawka. No i dobra, ostatni etap. E, znaczy ostatni etap. Po zbijaniu wagi, wagi trzeba się dobrze nawodnić. E, właśnie robi się kroplówka. No i tyle. Później oficjalne ważenie. E, wstawię wam filmik, także od razu czekajcie. Postaram się go wrzucić jeszcze dzisiaj, od razu po tym wydarzeniu, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda. No i to walka. Robię swoje. Piszcie w komentarzach, e, czy jesteście ze mną. Wierzę, że tak. I dzięki wielkie. Pozdrawiam serdecznie. E, I jak większość z Was wie, a może parę osób jest tutaj nowych, także nie wie, od razu po mojej walce e, ruszam w kolejną podróż. Będzie to wyprawa do Ameryki Środkowej, Południowej. Będę przez kolejny rok zwiedzał, e, trenował i się dobrze bawił. Także zapraszam, zostawcie subskrypcję, śledźcie kanał. E, Będą daily vlogi, także będzie się dużo działo, będzie co oglądać. I tyle. Siema, ja jestem Piotrek, a to jest kanał Podróże Wojownika. Jeśli tu trafiłeś, to nie był przypadek. A jeśli był, zostaw subskrypcję, na pewno nie pożałujesz. Kanał Podróże Wojownika to przede wszystkim podróże. Warto przyjechać na Malediwy. Rocznie trzy miliony ludzi odwiedza to miejsce. Sztuki walki, ale również piękne dziewczyny. W sumie to fajnie, że nie pojechałem do tej Kambodży, znaczy do tej Birmy. Smaczne jedzenie. I oto moja pizza z grzybkami. I masa, masa fajnych przygód. I świetnej imprezy. <laughs> To przede wszystkim.
Kolejna moja wyprawa już za parę dni lub jeśli to oglądasz jakoś później, to właśnie się zaczęła. Zaczynam zwiedzać Amerykę Środkową, Południową, a także jeżeli mi się uda, będą to Stany, Kanada i Karaiby. Przez kolejny rok będę dla Was publikował daily vlogi, oczywiście dopóki się tym nie zmęczę, <laughs> ale zapraszam Cię do śledzenia mojego życia, moich wypraw i zobaczenia tego, jak żyje się w innych krajach. Zapraszam serdecznie i jeszcze raz namawiam do zostawienia subskrypcji i zobaczenia moich wcześniejszych filmików. Dziękuję bardzo. Powodzenia.